Zanim przejdziemy do tego, w jakich kolorach jest jej dobrze, a w jakich źle, zacznijmy od tego w ogóle, jakim typem kolorystycznym Julianne jest. Jest to czysta wiosna, której atrybuty to przede wszystkim czysta, ciepła i jasna. Po prawej stronie, jak zawsze, macie w rogu zdjęcia z młodości i też z dzieciństwa i możecie zwrócić uwagę na to, że Julianne jest raczej czystą wiosną, ale tą jaśniejszą wersją czystej wiosny, ponieważ ma bardzo jasne blond włosy i jasne niebieskie oczy. Jakich kolorów tak naprawdę czysta wiosna potrzebuje? Przede wszystkim muszą być to kolory czyste. Czyste, bez jakiegoś takiego zabrudzenia innym kolorem. Muszą być to kolory ciepłe i muszą być to kolory jasne. Ze względu na to tutaj, że właśnie Julianne Hough jest też tą jaśniejszą, czystą wiosną. No i przejdźmy sobie do stylizacji, w których moim zdaniem Julianne Hough wygląda źle, a nawet bym powiedziała bardzo źle. Stylizacja numer jeden, gdzie ma na sobie ciemne kolory, bardzo ciemne czerwienie, które dodatkowo są delikatnie przygaszone, no wygląda ona naprawdę tragicznie, ze względu nawet na to, że nie pasują te kolory do waloru jej włosów. Walor włosów jest bardzo jasny, a te ubrania są bardzo ciemne.